Już za chwilę rozpoczniemy, a więc chodźcie tu. Nowy program o przygodach Scooby-Doo.
Lecz Scoobiego zaczął gonić jakiś straszny duch.
Na ekranie już się zrobił wielki ruch. Nową tajemnicę w mig światu ujawnimy, gdyż
Nam pomoże Scooby-Doo.
nową tajemnicę w mig światu ujawnimy, gdyż
Nam pomoże Scooby-Doo. Mój kumpel.
Scooby-Doo-Doo!
Już za chwilę w Cartoon Network
Reborn od Zapf Creation.
O, cześć mamo. Ale dali nam wycisk.
A na wycisk najlepsze są owoce.
Wolę coś do picia.
Już się robi! Dla każdego coś dobrego. Jabłko, ananas, kokos, może gruszka albo kiwi. Pakuję? Nie wyciskam. Ja miksuję. Dlatego w każdej butelce pół kilo owoców. W smocznie gęstym, przecierowym soku.
Pół kilo.
Dzienna porcja owoców od Pysia.
Hej, hej, chodź do nas! Chodź!
Taki mały kurczak i aż tyle radości. Teraz w zestawie Happy Meal do wyboru jedna z ośmiu zabawek z filmu Kurczak Mały.
Polit jest odjazdowo! Czas na zimowe szaleństwo!
Zima woła, śniegu biel, zimowy hotel. Dalej hop, wybierz sprzęt, pędź na stok, nie bój się. Na jazdę masz dziś chęć, łyżwy bierz, piruet kręć. Do sań, w siną dal, na basenie mamy bal. Zima woła, śniegu biel, zimowy hotel.
No to jazda! Baw się z Polly Pocket. Hotel, zimowe szaleństwo. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
La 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 fali.
Zapraszamy na film w kinie Cartoon Network.
Mówicie to poważnie?
Tak.
O, coś mi wygląda, że obaj są poważnie zakochani.
Hm. Przynieś nam cztery ranczerskie śniadania, Dottie.
Już się robi.
Gdybym tak mógł spotkać dziewczynę ze snów, co szepnęłaby.
Super.
Z nią wyruszyłbym rad w błękitnych dżinsach przez świat, tam gdzie słońce lśni. Super! Na szczyt się wdrapię dla niej, zniknę w oceanie i w środku miasta będę taszczył ciuchy albo pranie. Oprócz nas zamieszka tu wyśniona narzeczona dla Scooby-Doo. Jest super, dzień po dniu jest super.
Szczęście ma Scooby-Doo!
Super, w cudownym świecie ze snu. Ach, jakbym chciał ruszyć z nią w siną dal, zachód znać i wschód. Super! Opalać się tam, leniuchować wśród palm, no i jeść za dwóch. Super! Ten uśmiech jest jedyny i smutki wszystkie koi. Jak dobrze mieć dziewczynę, która duchów się nie boi. Ułoży się wspaniale dzień. Za duchem pognam kłusem, a o szóstej coś zjem. Bądź super, nowy dniu, bądź super.
Kłania się Scooby-Doo!
Super, w cudownym świecie ze snu. Z pewnością ukochana robi pyszne dania. Nim z przejedzenia pęknę, to poproszę ją o rękę. Przytulny dom, w wazonie kwiat, do tego stare płyty z sześćdziesiątych lat. Jest super, piękny czas, jest super, pyzata synka twarz. Super, szczeniaczków gromadka w sam raz. Jest super, jest super, super.
Dalszy ciąg kina Cartoon Network po przerwie.
Odwiedźcie dom pani Foster dla zmyślonych przyjaciół.
To jest Iwan, ten to się umie targować. Albo Gietki, no niech go ktoś weźmie, proszę. A to jest Coco. A to jest Chudy. A to nieustraszony Eduardo. No i Blue, odlotowy z niego koleś. Nowa seria Domu Pani Foster dla zmyślonych przyjaciół. Jutro o piętnastej trzydzieści. Tylko w Cartoon Network.
Reklama.
Tam, gdzie morza brzeg z wiatrem ściga się.
Kalifornii świat.
Chcesz to ruszaj też, więc siodło w dłoń. Mój piękny koń koraliki ma, jak we włosach ja. Kalifornii świat.
W drogę śmielej.
Z nami fajnie jest. Kalifornii świat. W zestawie lalka, konik i trzydzieści koralików. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Mam was, moje kochane paczuszki.
Nowość! Chrupki Hugo! Dla pożeraczy przygód!
Jesteśmy Jughead! Zgrana z paczka, wesoła gromadka. Kiedy razem wychodzimy, świetnie się bawimy. Uwielbiamy wycieczki i pstrykać foteczki. Jugheads! Jesteśmy Jugheads! Megan Bike, co za widok, ale lans. Mary może pizzy play. Hej, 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 hej! Z naszymi Paula Pop są super, są cool. Jesteśmy Jugheads! Takie trendy! Baw się z nami! Świecące buty, super smoczki, modne pieluszki, fajne, zabawne. Jesteś Jughead, przyłącz się!
Załadujmy bagaże! Uwaga! Nadchodzi pilot! Szybko, wyczyśćmy pas startowy! O nie, zapomnieliśmy zatankować! Cysterna przyjechała za późno! Nie szkodzi, już leci helikopter ratowniczy. Patrz, to samolot z paliwem! Dzisiaj ja jestem pilotem nowego samolotu Lego Duplo.
Reklama.
Are you ready to go? You ready to go? I'm ready to go.
That gets my heart pump, pumping.
Hej, ona nas widzi. No to w nogi!
Miss Lee?
Jagoda Lee nie ma czasu przejmować się drobnostkami. Jest wybrańcem, jedyną osobą, która może ocalić nasz świat.
Teraz zabieraj się z mojego miasta!
Przed tajemniczym światem zła i chaosu, który widzi tylko ona.
Jasne, maniakalny śmiech. Niedobry znak.
Jest super silna i zawsze gotowa. Ta dziewczyna nigdy nie odpoczywa. Podwójne życie Jagody Lee to zupełnie nowy show. Jutro o osiemnastej tylko w Cartoon Network.
Powracamy teraz do kina Cartoon Network.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Ilona Kuśmierska. Dialogi Dorota Filipek-Załęska. Dźwięk Małgorzata Gil. Montaż Paweł Siwiec. Kierownik produkcji Dorota Suske. Udział wzięli Ryszard Olesiński, Jacek Bończyk, Jacek Kopczyński, Agata Gawrońska, Beata Jankowska-Tzimas, Monika Kwiatkowska, Mirosław Wieprzewski, Marcin Troński i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Piosenkę śpiewali Jacek Bończyk oraz Krzysztof Pietrzak, Adam Krylik i Piotr Gogol.
Kino Cartoon Network powraca w sobotę o dziewiętnastej.
Ed, Ed i Eddie. Już za chwilę.
Witam wszystkich tajnych agentów. Czy macie dość tyranii dorosłych? Tak? To połączmy nasze siły i pokonajmy ich raz na zawsze. Przyłączcie się do klanu na drzewie i przygotujcie się na całą godzinę odlotowej, niesamowitej, wybuchowej, zapierającej dech w piersiach akcji. Cała godzina z numerem jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. To K N D sześćdziesiąt. W weekendy o ósmej tylko w Cartoon Network. Przyłącz się do klanu.
Reklama.
Dzieci, przerwijcie na chwilkę. Chodźcie zjeść coś mlecznego.
Później, babciu.
Tylko zabawa im w głowie.
Wiesz co, mamo? W lodówce mam Kinder Pingui.
W lodówce?
Tak, to przekąski Kinder, które zawierają pasteryzowane mleko, dlatego trzymam je w lodówce.
O!
Kinder Pingui pod cienką warstwą czekolady kryje mleko, które dzięki procesowi pasteryzacji zachowuje zalety świeżego mleka.
Dzieci, zobaczcie!
Dla Kinder Pingui oderwiesz się od wszystkiego.
Kinder Pingui, smakołyk z lodówki.
Jestem Agatka. Umiesz mówić? Umiem mówić i śpiewać. Pobawmy się razem. Uczesz mi włoski i zabierz na spacerek. A potem zrobimy przyjęcie dla wszystkich lalek i misiów. A teraz mnie przytul, to dam ci buziaczki. Weź mnie do domu.
Poznaj bohaterów filmu Barbie i Magia Pegaza. Na spotkanie magii leć, koń skrzydlaty niesie cię. Bo wystarczy tylko chcieć, aby zmienić się. Bo to magia Pegaza jest, przed światłem umyka cień. Wystarczy chcieć, sukienkę zmień, bo to magia Pegaza jest. Nowość Barbie i Magia Pegaza. Lalki i zestawy sprzedawane oddzielnie.
Morski potwór atakuje!
Wikingowie!
Statek jest w niebezpieczeństwie!
Uwaga, toniemy!
Pomóż dzielnym wikingom pokonać straszliwego potwora! Załaduj działo i ognia! Lego Wikingowie. Przeżyj wielką przygodę!
Szukacie czegoś nowego i odlotowego? Odwiedźcie stronę cartoon network kropka p l i wejdźcie w świat waszych ulubionych kreskówek. Oglądajcie filmiki, ściągnijcie obrazki i tapety. Zagrajcie w fantastyczne gry. Tylko tu na stronie internetowej cartoon network kropka p l. Ale uwaga! Strona jest tak odlotowa, że z łatwością spędzicie na niej cały dzień.
Narodziny gwiazdy!
Kieł Eda. Rozpocz się, Ed! Już za chwilę w Cartoon Network Hi Hi Puffy AmiYumi, a potem Klan na drzewie. Odwiedźcie dom pani Foster dla zmyślonych przyjaciół. To jest Iwan, ten to się umie targować. Albo Gietki, no niech go ktoś weźmie, proszę. A to jest Koko. A to jest Chudy. A to nieustraszony Eduardo. No i Blue, odlotowy z niego koleś. Nowa seria domu pani Foster dla zmyślonych przyjaciół. Jutro o piętnastej trzydzieści. Tylko w Cartoon Network.
Reklama.
Ktoś bardzo mały z trójką swoich oddanych przyjaciół.
Dzięki.
Powiedz coś!
Musi dokonać czegoś wielkiego.
Zagłada! Trzeba ogłosić alarm!
Jest jedno wyjście.
Uratować świat od zagłady.
Szybciej!
Szybciej!
Zobacz, jak im idzie.
Do dechy!
Kurczak Mały w kinach od jedenastego listopada.
O, cześć mamo. Ale dali nam wycisk.
A na wycisk najlepsze są owoce.
Wolę coś do picia.
Już się robi! Dla każdego coś dobrego. Jabłko, ananas, kokos, może gruszka albo kiwi. Pakuję, nie wyciskam. Ja miksuję. Dlatego w każdej butelce pół kilo owoców. W smocznie gęstym, przecierowym soku.
Pół kilo.
Dzienna porcja owoców od Pysia.
Oto Cybermycha, a z nią najnowsze gry, tajne kody, komiksy, superbohaterowie i pełna gra.